To, czego się zaraz dowiesz, może cię zszokować, ale na zawsze zmieni sposób, w jaki wchodzisz w interakcję z kobietami. Gdy skończysz oglądać ten film, będziesz wiedział, co naprawdę przyciąga dziewczyny. I nie, to nie jest to, co zwykle mówią. Wielu facetów nie ma powodzenia u kobiet. Powód jest dość prosty. Chodzi o to, jak na świat patrzą kobiety. Przez tysiące lat mężczyźni podrywali kobiety. Do czasu. Stosunkowo niedawno pojawiło się więcej zamieszania i trudności niż kiedykolwiek wcześniej. I nie dlatego, że w przeszłości mogłeś po prostu przerzucić kobietę przez ramię i zabrać ją do swojej jaskini. Widzisz, większość facetów traktuje dziewczyny zgodnie z tym, co od nich słyszą. Słuchają tego, co ona mówi, zamiast patrzeć na to, co robi. To największy błąd, jaki możesz popełnić. Większość facetów nie ma nawet najbardziej podstawowego zrozumienia kobiecej natury i dlatego ponoszą porażkę. Zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego tak rzadko o kobietach mówi się, że są słowne? Nie chodzi o to, że wszystkie kobiety są kłamczuchami lub nie można im ufać. Chodzi o to, że kobieca natura nie zawsze może być wyjaśniona racjonalnym umysłem. Kobiety działają na podstawie tego, jak coś lub ktoś sprawia, że się czują. Energia kobieca jest płynna i dynamiczna. Energia męska i żeńska przyciągają się do siebie i pięknie się uzupełniają. Najbardziej kobiece dziewczyny są przyciągane do najbardziej męskich facetów i odwrotnie. Niestety większość facetów nie tylko nie rozumie tej podstawowej zasady kobiecej natury, ale również nie zna własnej męskiej istoty. Coraz częściej widzimy, jak faceci zachowują się bardziej kobieco. Wielu z tych facetów nie ma tak kobiecej natury, ale zostali tak wychowani. Można to bardzo łatwo zweryfikować. Jeśli facet zachowuje się kobieco, a jednocześnie pociągają go bardzo kobiece przedstawicielki płci przeciwnej, wiesz, że jego zachowanie nie jest jego naturą, lecz wychowaniem. To proste. Jeśli pociągają cię kobiety o bardzo kobiecych cechach, a sam zachowujesz się bardzo kobieco, odpychasz ją jak magnes o tym samym biegunie. Gdy zbliżysz do siebie dwa magnesy, przeciwne bieguny przyciągną się do siebie, ale te same bieguny się od siebie odpychają. Kolejnym dużym błędem, jaki popełniają faceci, jest stawianie dziewczyny na pierwszym miejscu. To też jest bezpośrednim wynikiem braku męskości i braku celu w życiu. Wyobraź sobie kobietę, która leżąc w łóżku zaczyna fantazjować. O kim będzie myśleć? O mężczyźnie, który jest w nią zapatrzony do tego stopnia, że jego własne cele nawet nie mają znaczenia. Czy bardziej podnieca ją mężczyzna, który ma potężną misję życiową? Ktoś, kto jest zdeterminowany. Mężczyzna żyjący intensywnie i na własnych warunkach. Mężczyzna, który chociaż też ma swoje pragnienia i żądze, wie, że ma głębszy cel. Oczywiście, że ten drugi. Jej priorytetem jest przepływ miłości. Twoim priorytetem jest twoja misja. Polaryzacja jest tym, co powoduje pociąg seksualny. Dlatego też nadmierne skupienie się na niej nie jest męskie. Dziewczyny nigdy tego nie przyznają, ale tak naprawdę chcą, abyś stawiał swoją misję ponad nimi.
Zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego kobiety lubią drani? Są samolubni i skupiają się na własnym życiu. Nie są potrzebujący i nie szukają akceptacji, jak typowy miły facet. Cecha, która jest raczej urocza u kobiety, ponieważ podkreśla przywiązanie i poddanie się, w ogóle nie jest urocza u faceta. Wręcz przeciwnie. Wiele filmów w internecie nauczy cię szybkich sztuczek, jak przyciągnąć i manipulować kobietami, ale żadna z nich nie działa tak dobrze, jak prawdziwe zrozumienie tego, co zostało omówione w tym odcinku. A tak przy okazji, jeśli chcesz się rozwijać w życiu, nie zapomnij zostawić suba. Do następnego razu.